No nie, no tego to się tutaj raczej nie spodziewałem. No ale dobra, najważniejsze, że są skarby. Skarby, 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 jeszcze raz skarby, bo my mamy niezwykły pociąg do odkrywania skarbów i historii miejscowych, więc chcemy się z Wami nimi dzielić. Tym bardziej, że nadszedł na to czas, bo reaktywowaliśmy nasz kanał Chłopaki z Powiatu. Najważniejsze jednak pytanie, Mikołaju, czy to pojedzie?
Półtorej godzinki, wiadro towotu i pojedziemy.
No sami słyszeliście, na Mikołaja można w tej kwestii zawsze liczyć, więc wy musicie jeszcze tylko nieco poczekać, zanim nagramy i złożymy ten film. No ale już teraz serdecznie na niego zapraszamy, bo będzie on dotyczył jednego z najważniejszych skarbów w historii ludzkości. Zobaczycie, o co chodzi już niebawem. A, jeszcze jedno, bo to może najważniejsze. Miałem pozdrowić pewną osobę. Pozdrawiam Eda. Do zobaczenia.